Przez lata gwałcili dziecko. Wśród skazanych brat ofiary Rzeszów, pięciu mężczyzn skazanych za wielokrotny gwałt na nastolatce. Kary pozbawienia wolności na 8, 9 i 15 lat dla pięciu mężczyzn za wielokrotne molestowanie i gwałcenie małoletniej utrzymał w środę sąd apelacyjny w Rzeszowie. Wśród skazanych jest przyrodni brat pokrzywdzonej. Wyrok jest prawomocny. Ustne uzasadnienie wyroku odbyło się, podobnie jak cały proces w obu instancjach, z wyłączeniem jawności. Sąd apelacyjny utrzymał kary zasądzone przez Sąd Okręgowy w Rzeszowie, który w sierpniu ubiegłego roku za wielokrotne molestowanie i gwałcenie małoletniej dziewczynki skazał pięciu mężczyzn, w tym przyrodniego brata pokrzywdzonej, na 8, 9 i 15 lat więzienia. Sąd uznał, że mężczyźni dopuszczali się tych czynności przez kilka lat. Najwyższa kara dla przyrodniego brata. Najwyższą karę minus 15 lat pozbawienia wolności sąd wymierzył przyrodniemu bratu dziewczynki, Mariuszowi N. Sąd uznał go winnym wielokrotnego zmuszania przemocą dziewczynki do obcowania płciowego, zarówno samemu jak i wspólnie z innymi, molestowania seksualnego, utrwalania treści pornograficznych z jej udziałem, znęcania się nad nią oraz grożenia jej, gdyby ujawniła gwałty. W jego przypadku sąd apelacyjny część wyroku dotyczącą grożenia dziewczynce uchylił i skierował do ponownego rozpoznania przez sąd pierwszej instancji. Utrzymał jednak wysokość kary. Z kolei Grzegorza D. Sąd skazał na 9 lat więzienia za gwałty na dziewczynce, molestowanie, groźby i utrwalanie treści pornograficznych z jej udziałem. W jego przypadku sąd odwoławczy dokonał częściowej zmiany kwalifikacji prawnej czynu dotyczącego gróźb wobec dziewczynki. Pozostali oskarżeni, Franciszek D. Andrzejem i Franciszek K. otrzymali kary po 8 lat więzienia za gwałty i molestowanie, a K. Także za utrwalanie treści pornograficznych z udziałem pokrzywdzonej. Wszyscy mają także wieloletnie zakazy kontaktowania się i zbliżania się do dziewczynki, Mariusz N. Przez 15 lat, pozostali przez 10 lat. Wszyscy też mają solidarnie na jej rzecz zapłacić 100 tysięcy zadośćuczynienia. Od wyroku Sądu Okręgowego w Rzeszowie apelację złożyli wszyscy obrońcy w imieniu swoich klientów. Oskarżeni nie przyznają się do winy. Rozprawa apelacyjna odbyła się w ubiegłym tygodniu i trwała 5,5 godziny. Jak poinformował wówczas rzecznik SA w Rzeszowie sędzia Zygmunt Dudziński, strony złożyły wiele wniosków dowodowych i procesowych, do których sąd musiał się odnieść. Ponadto w czasie rozprawy głos zabierali prokurator, pełnomocnik małoletniej pokrzywdzonej, a także każdy z obrońców i dwóch obecnych na sali oskarżonych.
Oskarżeni to mieszkańcy jednej z podrzeszowskich miejscowości w wieku od 43 do 69 lat. W trakcie postępowania prokuratorskiego mężczyźni nie przyznali się do zarzucanych im czynów. Pokrzywdzona obecnie ma 16 lat. W toku śledztwa nie udało się dokładnie ustalić, od kiedy oskarżeni mieli zacząć ją wykorzystywać seksualnie. Trwało to prawdopodobnie 5 lat.